Pracuję uczciwie, płacę podatki. Z kieszeni mojej znika każdy grosz. Podatki, podatki, tak pewne jak śmierć. Podatki, podatki, by oni mogli mieć. Od powietrza w płucach, od jedzenia i picia, od domu, od deszczu, od przyjemności, od życia i od śmierci, od ostatniego tchnienia. Podatki, podatki, kto zliczy je? Polityków złote zegarki, ty miskę ryżu jedz. Zabiorą nam marzenia, zabiorą sny, im ciągle mało. Pracować musisz ty, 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 ty. Podatki, podatki, tak pewne jak śmierć. Podatki, podatki, służbowe dodatki, ty swoją biedę klep. Podatki, podatki, czas powiedzieć nie. Podatki, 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 czas powiedzieć nie, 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 nie.